Cześć, z tej strony Julka i jak już wiecie, wbiliście mi 35 subskrypcji, za co Wam bardzo dziękuję. No i miałam za 35 subskrypcji zrobić 24 godziny na polu. Z tego powodu, że ma cały tydzień lać, to może w sobotę lub w niedzielę zrobię 24 godziny w pokoju. Bo ponieważ mi jest jakby ciężko nie wychodzić w jednym dniu z pokoju, więc jakby no. No i to będzie trochę ciężkie dla mnie, więc to też będzie wyzwanie dla mnie. No i myślę, że Wam się to spodoba. Jeśli będzie pod tym filmem 7, czy niech będzie 8 łapek w górę, to pokażę Wam, jak robię swój szkolny makijaż, który już sobie wybrałam. Ale widzieliście już ten makijaż w odcinku z Back to School. Ale i trochę podmieniłam ten makijaż, ponieważ był chyba troszkę za mocny. Tak chyba mi się wydaje. No więc pokażę Wam z podkładem i z wszystkim, ponieważ tamten nie nakładałam w ogóle pudru ani nic podobnego. No więc zrobię to tak, żeby nakładać regularnie to, co zawsze nakładam na twarz. Mam nowy korektor, więc w każdym razie. Jak coś, to przepraszam za głos, ponieważ dopiero co wstałam i to nagrywam, więc no. Jakby się ktoś zastanawiał, to na 50 subskrypcji, których pewnie nigdy nie będę mieć, to nagram piosenkę. Będę nad nią pracować, będę układać słowa i wszystko to będzie z Justyną i może z Judytą. Jak chcesz Judyta, to możesz pisać w komentarzach albo na Insta. Przypominam mój Instagram jul.cia778. Możecie pisać do mnie, ja odpiszę. Też przypominam, że przemaluję to pudełko, co kupiłam w Obi, i piszcie w komentarzach swoje imiona i jakimi chcecie kolorami to imię, żebym mogła na to przykleić i to będzie tak fajnie, jakby będą naklejki przyklejone z waszym imieniem, no i tak dalej. No i dam wszystkich imiona, którzy będą chcieli, to będą na tym pudełku i jeśli się będziecie zgłaszać, to bardzo mi będzie miło, ponieważ będę miała więcej co robić, mi się będzie nudziło. No więc tak, i jak chcecie jeszcze jakieś obrazki, na przykład, nie wiem, od siebie, to piszcie też w komentarzach, czy chcecie może sowę od siebie, czy motyla lub coś podobnego. Ja to narysuję i będzie to na pudełku, obiecuję.
Ponieważ ja mam plan pomalować, może nie pomalować, nie wiem w sumie, czy będę malować to pudełko, ale mam taką jakby taki obrazek w głowie, że wszędzie będą wasze imiona i wasze proponowane obrazki, więc myślę, że to jest dobry pomysł. Więc no piszcie, ponieważ mi będzie bardzo miło. I jakbyście się pytali o psie. Nad psem się jeszcze zastanawiamy, czy ma być on duży, czy mały. Ale myślę, że za niedługo tak jakby na wakacjach już może on być. No więc naprawdę piszcie w komentarzach też, co chcecie, żebym na przykład nagrała z tym psem. Czy chcecie spacerek z tym psem, czy chcecie na przykład haul zakupowy, co mu kupuję, jaką karmę i tak dalej. Możecie mi pisać też, jaka karma jest najlepsza na Instagramie. W sumie to Justyna dobrze to wie, która karma jest dobra, a która zła, ponieważ ona ma dużo zwierząt. No i ona wie, która karma jest dobra dla psów, dla kotów i tak dalej. Dzisiaj możecie się też spodziewać filmu, jak robię paczki takie dla innych osób. Możecie pisać jeszcze dzisiaj w komentarzach. Macie czas ogólnie do poniedziałku, żeby napisać mi imiona, dla kogo mamy robić te boksy. No więc, no. To jest jedna informacja. Ale już w sumie za długo przedłużyłam, już to trwa chyba 5 minut. W każdym bądź razie to tyle. Pa!